Siema, siema. Witam w drugim odcinku. No, na kanale z tej serii. I tyle by było.
Multico is proud.
Nie ma jazda. No, a ty jak to oglądasz, ci się spodoba, daj lajka i suba i napisz komentarz. By było zajebiście. No, ale wracamy do gierki. Murzynem. Dobra, już wiem, kim gram. RPG mogę mieć. Uhuhuhu. Gadżety, to nieźle. Czy wolę skakać? O, ma fajną skocznię. Dawaj, może tego, albo dobra. Lecim z nowym. No i jak to? Aha, aha, aha. Wszystko jasne. Dobra, czekamy na gierkę. Ciekawe, wiele znajdzie. Dawaj, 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 szukaj. Ale mało tych jest zawodników. Czy jeszcze więcej mi się pojawi ich? No tu pisze, że 3 z 8. No to nie wiem, może 8 czempionów jest. Przynajmniej tak mi się wydaje, no. No słabo by było, jakby były tylko 3, no. Nie ma co gadać. Zobaczmy. No. I pokazuje tylko 3. Specjalizacja, dobra. Młotek. Ciekawe, będzie trzeci? Jest i trzeci. Też wziął dużego. Dobra, ugramy to. Ale się majta. Podstawka. Pod lufę. <laughs> O, dobra. Dawaj, co tam odliczasz? Nie ma czasu.
Here we go, the Steamrollers.
Dobra, jazda.
And finally, the Kingfish. Let's get this started.
Dobra, lecimy.
Get ready, people. This arena has been reimagined by CNS to test our contestants to their limits.
RPG, RPG, tu, to. I szarża.
Vault 1 is being opened by the Shock and Awe.
Lecimy. Dawaj za tym moim lecimy.
Are you seeing this, Scotty? Our first elimination. This could set the pace for the rest of the match.
Dostał coś. Lecimy.
It's sink or swim time.
You're right. Who will rise to the occasion?
Co jest? Nie ma go. Podjeżdżamy typa. Co jest? Czemu RPG nie chce? A, jeszcze nie mam RPG. Ale powiem już. Już zaczyna mi się podobać ta gierka. Aj, aj. No wyciągnij tego RPG, jeszcze nie mam.
The Shock and Awe swooped up a cash box. This will protect us.
Dobra, jazda. Dookoła. Jak nie idzie z jednej strony. A to co, ciekawe, tu można ściany rozwalać, czy o co chodzi?
That's our first team wipe, marking a pivotal moment.
No, chyba ściany można rozwalać. Granacik podpalający.
Hoping to pressure the competition, the Steamrollers have initiated our first cash out.
Jak to się brało? Co jest? Tu cała mapa jest do rozwalania. A, dobra. Wszystko jasne już. No, speeda to jednak nie daje boosta jakiegoś. Energia. Dobra, stawiaj, kurde, co jest? Pa, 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 pa. Pal się tam, kurde, chłopie. Leci. Pa, pobieg dalej. No co jest, dopiero teraz wybuchło? Aj, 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 aj.
This might burn.
Wal się ten gnoju. Ale tu zacięta walka jest.
It's rocket time.
Uciekł. A, plecy!
Barricade, check.
Kurde, ale mi wjechał.
Reloading.
Ale chyba mało zostawiłem, bo też dostał nieźle na łeb.
In a regal maneuver, the Kingfish stole a cash out.
No, okazał się być lepszym zawodnikiem.
But will there be consequences, Scotty?
O!
Yikes. Team wipe for the Steamrollers.
Porobił.
Scotty, if I were them, I'd be steaming mad.
Dobra, wstaję. Lecę, lecę, lecę.
It's in. The Kingfish make a bold statement with the first cash out of the match.
Gdzie jest punkt? Dobra. Mniejsza z tym zabijaniem, trzeba na punkty ogarnąć tak.
The Steamrollers are back on the scene.
Dawaj, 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 dawaj. Szkoda, że tu rampy nie można pobudować ani nic. Co jest? Nie mogę tędy wejść?
Vault 2 is being opened by the Shock and Awe.
Dawaj, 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 jeszcze trochę. Co jest? To za ściana jest? Co jest?
The Shock and Awe got hold of a cash box.
Leżeć, kurde, gnoju. Gdzie oni są?
For the Shock and Awe, concentration and determination will be key as they start their cash out.
Kurde. Uciekli mi. Dobra, mniejsza, idę na drugi punkt. Ajajaj.
Barricade, check.
Dostał dużo.
RPG away.
Ajajaj. Za nisko. Dawaj, może od dołu się, od tego, od góry mu się przybije jakoś. No co jest? Czemu nie mogę postawić?
Setting a barricade. Throwing fire.
Kurde, ale dostałem na łeb. A, granacik jeszcze nie wpadł. Coś nie mogę? Ustawienie.
A co, czemu to tak? O, jeszcze tutaj nie, w ustawieniach nie grzebałem. Nie wiem, co tutaj robi. Dobra, jazda dalej. No, trochę szybciej jest. Dawaj, dawaj. Lecim, lecim, lecim. Na samą górę. Ajajaj, za nisko. Leży. Pierwszy. Lecimy dalej. Co jeszcze? Czemu nie siadło wszystko?
Grand moves from the Shock and Awe. Cash out.
The Shock and Awe's teamwork could leave their opponents thunderstruck.
No czemu mi wali, kurde, cały czas?
The latest vault has shown up. Who's bold enough to go for it?
Czemu on przeszedł? Jak on tu się zmieścił? Aha.
The Kingfish are trying to rule the waters, unlocking Vault 3.
Nieźle. No uciekł mi chłop. Mam cię. Chodź tu, kurde, gdzie lecisz? Papa jak ucieka, typek. No nie ma nikogo.
RPG en route. The Shock and Awe grabbed a cash box.
Ajajaj. Ale wyrwałem. No, wyrwałem nieźle.
The Steamrollers come to a halt again.
No, podnosi mnie.
Another team wipe.
Kozak.
Steam has got to be coming out their ears now.
Dobra, dajcie jakichś typów.
Cash out in progress thanks to the Shock and Awe.
Gdzie są typy? Dobra, idę po to forsę. Co jest? Czemu nie podniosłem tego?
The second half of this match is underway.
No patrz, no nie można złapać tego.
I bet there's a highlight reel play on the horizon.
O, złapał się.
June. I feel like we're all in for a treat as the match unfolds.
Wreszcie. No, patrzę, jakieś problemy ma. No, następna linka. To złapie się? A, złapałem.
Aj, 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 aj. Dawaj, dawaj. Co, nie można się pewnie tutaj wspiąć. O, mam. Jakoś weszło.
RPG fired. Barricade deployed.
No patrz, i znowu ten łokieć. Patrz, patrz, pa, pa, umrę. O, dobra. Jakoś się udało.
The steamrollers get flattened once more.
Mam cię.
Bad luck.
It seems they've hit a roadblock.
Dobra, od razu granat tam wjeżdża. A dobra, to mój jest.
The Kingfish snatched the cash out.
That cash out is ours now.
Barricades up. Barricade deployed. We've got the Shock and Awe returning to the arena.
The Kingfish caught them off guard earlier. Payback could be in the cards.
Co jest? Czemu tego nie można otworzyć czy coś? Ja jestem szmal z tego. Dobra, od razu sobie broń załaduję. O, jak leci. A jednak nie. O, jest, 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 jest.
The Kingfish have netted themselves the victory.
Kurde.
We'll see you next time at the finals.
I co? I co? A, mamy to zwycięstwo. No. Dawajcie, jeszcze jednego zagram. Ale teraz tym małym. No, za dobrze nie wygląda, to za dużo nie zabiłem. O, snajperka. No. Czekaj, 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 czekaj. A, anuluj, anuluj. A tego chcę. O tako. No. Tutaj sobie poskaczę. Szkoda, że nie mam no, pompy albo tak jak mieczy. Albo nawet tego pistoletu, to by było kozak. Rezerwa.
Dobra.
All right, the Kingfish, the Shock and Awe, and finally, the Steamrollers.
Dobra, jak tam ci to jacyś koty, ty.
The showdown starts now.
Co, jedziemy.
Our contestants will need to unleash their inner tycoons in quick cash. They'll need to gather enough cash first to win.
Ready, set, chase that cash, just like Scotty said.
<laughs> Się trochę pogubiłem, Nie powiem, że nie. Ale jakoś minę muszę ustawić w fajnym miejscu. Dobra, niech i będzie tam. Może coś wybuchnie.
Not everyone made it out of this encounter. It's our first elimination.
That's right, June.
Fajnie by było, jakby się ktoś nadział.
I'm so excited right now, I didn't even hear what you said.
It's contagious, Scotty. Let's see where this energy takes us.
Dawaj, dawaj, dawaj.
The Shock and Awe swooped up a cash box.
Ajajaj, od pleców. Od pleców, dobra. Patrzę, może być ciężko. No ale gnata ma fajnego. O, chyba jakiś dobry ogarnia.
The Shock and Awe are trying to knock some chaos loose. First cash out started.
Co jest?
Jump pad here.
O, lecimy do góry. Może w dół. Dawaj, dawaj, wstawaj. O, wstanie wcześniej chyba niż ja go uleczę. O, a jednak nie. Co, już tego punktu tak i tak nie ma, tam jest drugi. Trzeba lecieć do niego. Kurde, popalili wszystko. Dawaj, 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 szybciej. No i pa, i pa, i pa, i co? I musiało znowu, kurde, musiało znowu z tego łokcia.
Contestant doesn't seem to like rigid structures.
Muszę zbindować chyba kucanie zamiast tego łokcia.
Wonder how much they'll stand when they're done.
A devastating For the team to secure.
Miałem go. Co, gdzie uciekł? O, asystę mam.
The Steamrollers denied a cash out. Great steal.
Dobra, mamy to. Co mnie odpalisz, chłopie?
The Kingfish are respawning. They need to avoid being washed ashore again.
Aj, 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 ale mnie dojechali we dwóch. Save zabrali. Aj, aj, przejęte, no. Się wszyscy rzucili na tybę.
The Shock and Awe made an awesome steal there.
Aggressive and impressive.
Dawaj, dawaj. Co? Zabrali. Dobra, lecimy na drugi. Nie ma co zwlekać.
If you want to win, it helps to stick together, and that's exactly what the Shock and Awe are doing.
Ale szybko się zjeżdża. Nieźle. Dawaj na ten drugi. Co to jest? Tego nie chciałem.
The Shock and Awe are busy freeing Vault 2.
Kurde, ale skaczę. Park. Elit.
A contestant is moving through opponents.
Kurde, no zabrakło mi amunicji.
The Shock and Awe scooped up a cash box.
Mam cię. Powiem, że coraz lepiej idzie, jakbym sobie pograł tak dłużej. Zamiast Fortnite'a. To by mogło być coś z tego. Tylko ustawienia bym musiał sobie jeszcze pozmieniać, bo jest trochę słabo, no.
Cash out underway thanks to the Shock and Awe.
Co jest? A, nie mogę wziąć, pierwszy przeładowuję. Może być. Ale się tam walą.
Jump pad deployed.
Dobra, z góry coś tam może podziałamy. Mam was.
One of our Contestants is having fun with our destructible environment today.
Ajajaj, no co jest? Czemu ona ta bomba nie wybucha? Co to w ogóle jest? Bomba czy co to? Myślałem, że to mina cały czas.
The Kingfish have respawned.
<laughs>
Let's see how they bounce back. Great defense on that cash out.
Ja walę. Ale było już dobrze. Ale walnął z tarana. Się przejechał po nich.
A breakdown for the Steamrollers. They're down again.
Rolled up like an old carpet.
No, ale chyba leżymy, powiem. Porobili nas. No, zgarnęli trochę safe. Co, plecy mamy?
I'm reloading. Jump pad deployed.
Ajajaj, pod skosem to działa. No już myślałem, że umarłem jak w Overwatchu.
The Shock and Awe just jolted us with a stunning victory in this match.
Aj, trzecie miejsce. O, zdobyto trofeum.
Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
No, trudno się mówi. Ale dobrze było. Co ja mogę powiedzieć? Dobra, no. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, daj lajka, daj suba, napisz komentarz. No i siema, trzymaj się. Trzymajcie się. Albo jak tam było.